Na honor.
Na honor.
Bo czy to się nam podoba, czy nie, w taką stronę zmierza reszta tego świata. Nie tylko Niemcy z krzykliwym panem Hitlerem. A zmierza szybko. Szybciej niż nam się wydaje.
Zwracam się do wszystkich obywateli państwa w głębokim przeświadczeniu, że cały naród w obronie swej wolności, niepodległości i honoru da godną odpowiedź napastnikowi.
Na front idę, wojsku pomóc, na ochotnika. Harcerzy potrzebują do kopania okopów i roboty przy łączności.
Idę do wojska pomagać.
Nie daj się tam skrzywdzić, bohaterze.
Pomożecie w Grodnie przeciw Sowietom.
Oberwiemy po dupie z każdej strony.
Ale most musimy utrzymać na okoliczność powrotu naszych.
Chyba gorzej nie będzie, co?
Ten wynalazek zrobi karierę!